Witam Państwa, nazywam się Michał Krajski, a to kolejny odcinek podcastu, w którym analizujemy historię ateizmu i jego intelektualnych korzeni. Dzisiaj zabieramy się za dwóch starożytnych filozofów, którzy położyli fundamenty pod materialistyczny sposób myślenia o świecie, Demokryta z Abdery i Epikura z Samos. To fascynująca historia o tym, jak strach może kształtować filozofię i jak próba ucieczki od niewygodnych pytań prowadzi do powstania całych systemów myślowych. Zacznijmy od scenki, która pomoże nam zrozumieć ducha epikureizmu. Wyobraźcie sobie ogród na obrzeżach starożytnych Aten. Drzewa oliwne rzucają przyjemny cień, słychać spokojne rozmowy, czasem wybuch śmiechu. To nie jest jednak śmiech beztroski, to śmiech wyzwolenia. W tym zacisznym miejscu, z dala od gwaru agory i politycznych intryg, niewysoki mężczyzna o wychudzonej twarzy nauczał swoich uczniów, że wszechświat nie jest areną boskich interwencji, lecz po prostu materią poruszaną prawami natury. Ten człowiek to Epikur, filozof, który większość życia zmagał się z chroniczną chorobą żołądka, żywiąc się głównie chlebem i rozcieńczonym winem. Jego ogród stał się schronieniem dla tych, którzy pragnęli uwolnić się od dwóch największych lęków antycznego świata, gniewu bogów i nieuchronności śmierci. Ale żeby zrozumieć, jak Epikur doszedł do swoich rewolucyjnych wniosków, musimy cofnąć się o stulecie wcześniej, do pewnego filozofa z Abdery. W piątym wieku przed narodzeniem Chrystusa Demokryt z Abdery, zwany przez potomnych śmiejącym się filozofem, sformułował teorię, która na zawsze zmieniła sposób myślenia o rzeczywistości. Jego koncepcja atomów, niepodzielnych, wiecznych cząstek materii poruszających się w próżni, stanowiła pierwszy w dziejach czysto materialistyczny opis wszechświata. To była prawdziwa rewolucja intelektualna. W świecie, gdzie każdy piorun mógł być znakiem gniewu Zeusa, a każda klęska żywiołowa karą za ludzkie przewinienia, Demokryt proponował coś radykalnie innego. W jego wizji nawet bogowie tracili swój transcendentny status, stając się jedynie szczególnie złożonymi układami subtelniejszych atomów, podlegającymi tym samym prawom, co cała reszta przyrody. Wyobraźcie sobie, jak musiało to brzmieć w uszach jego współczesnych. Wszystko, co widzisz, góry, morza, ludzi, zwierzęta, a nawet bogów, to tylko różne układy tych samych podstawowych cząstek. Nie ma niczego więcej. Nie ma ducha, nie ma transcendencji, nie ma niczego poza materią i próżnią. To była myśl tak radykalna, że jej pełne konsekwencje filozofowie zrozumieli dopiero wieki później. Ale Demokryt traktował swój atomizm przede wszystkim jako abstrakcyjną teorię poznawczą. To dopiero Epikur przekształcił ją w coś zupełnie innego, w narzędzie psychologicznego wyzwolenia.
Epikur, urodzony na Samos w trzysta czterdziestym pierwszym roku przed narodzeniem Chrystusa, wychowywał się w czasach upadku greckich polis. Widział, jak religia staje się narzędziem politycznej manipulacji, a tradycyjne wartości rozpadają się w obliczu wojen i kryzysów. Gdy Platon i Arystoteles szukali uniwersalnych zasad moralnych, Epikur doszedł do wniosku, że jedyną rozsądną strategią jest wycofanie się z życia publicznego. W swoim słynnym liście do Menoikeusa pisał: gdybyśmy nie byli dręczeni obawami o zjawiska niebieskie i śmierć, nie potrzebowalibyśmy badać natury. Widzą Państwo różnicę? Dla Demokryta atomizm był sposobem na zrozumienie świata. Dla Epikura stał się sposobem na uwolnienie się od strachu. Epikur nie proponował jednak ateizmu w dzisiejszym rozumieniu. Jego podejście było bardziej wyrafinowane i paradoksalnie bardziej niebezpieczne dla religijnego światopoglądu. W jego systemie bogowie wprawdzie istnieją, lecz zamieszkują odległe intermundia, międzyświaty, całkowicie obojętni na sprawy ludzi. Błogosławiony i nieśmiertelny ani sam nie ma kłopotów, ani ich nie sprawia innym. To też głosiła jedna z jego głównych myśli. To była celowa konstrukcja. Bogowie stawali się w niej nie przedmiotem czci, lecz modelem życia, do którego powinni dążyć ludzie. Dlaczego jednak w ogóle ich utrzymywał w swoim systemie? Być może dlatego, że całkowite odrzucenie bóstw byłoby zbyt radykalne nawet dla jego uczniów. A może chciał pokazać, że prawdziwe szczęście nie pochodzi od zewnętrznych sił, ale z wewnętrznego spokoju. Śmierć zaś to po prostu rozpad atomów duszy, po którym nie pozostaje żadne świadome ja, mogące odczuwać brak życia. Gdy my jesteśmy, śmierć nie nadeszła, a gdy śmierć nadchodzi, nas już nie ma, brzmiała jego słynna formuła. Żeby zrozumieć radykalizm Epikura, musimy przyjrzeć się jego życiu. Jego własne zdrowie znacząco kształtowało jego myśl. Przez większość życia cierpiał na chroniczne dolegliwości żołądkowe, które zmuszały go do surowej diety. Nic dziwnego, że w jego filozofii największą przyjemnością jest brak cierpienia. To nie była abstrakcyjna teoria, ale osobiste wyznanie człowieka, który nauczył się czerpać radość z samego braku bólu. Epikureizm często przedstawia się jako filozofię hedonizmu, ale to poważne uproszczenie. Dla Epikura prawdziwa przyjemność nie polegała na nieumiarkowaniu, lecz na osiągnięciu stanu ataraksji, całkowitego braku niepokoju. Przyjaźń, prostota życia, kontemplacja natury to były jego prawdziwe skarby. Była to filozofia dla zmęczonych, dla tych, którzy nie chcieli już słuchać o przeznaczeniu, obowiązkach wobec państwa czy karze za grzechy.
Epikur obiecywał wyzwolenie od niepokoju, a w zamian wymagał tylko jednego, by skupić się na prostych przyjemnościach życia. Ale czy ta pozornie spójna wizja rzeczywiście tłumaczy wszystko, co chce wyjaśnić? Już u samego Demokryta pojawiają się fundamentalne trudności, których ani on, ani Epikur nie potrafili rozwiązać. Po pierwsze, skąd wzięły się atomy? Przyjęcie ich wieczności to raczej dogmatyczne założenie niż rozwiązanie problemu początku. Dlaczego w ogóle cokolwiek istnieje, skoro mogłoby nie istnieć? Atomizm nie daje na to pytanie żadnej odpowiedzi. Po drugie, jeszcze bardziej kłopotliwa jest kwestia świadomości. Jak z bezdusznych cząstek może emergować subiektywne doświadczenie, myśl, poczucie ja? Demokryt próbował tłumaczyć to szczególnymi atomami ognistymi tworzącymi duszę, ale jego wyjaśnienie pozostaje wysoce niewystarczające. Do dziś, pomimo ogromnego postępu neurobiologii, problem świadomości pozostaje jedną z największych zagadek nauki. Nie? Po trzecie, Epikur, wprowadzając koncepcję clinamen, minimalnych spontanicznych odchyleń atomów od ich toru, chciał ocalić ludzką wolność woli przed determinizmem. Lecz czy przypadkowe zboczenia cząstek rzeczywiście mogą stanowić podstawę wolności? To rozwiązanie wydaje się raczej sztuczką logiczną niż przekonującym wyjaśnieniem. Najpoważniejsza aporia dotyczy jednak etyki. W świecie, gdzie wszystko jest tylko układem atomów, gdzie znika nie tylko boska sprawiedliwość, ale i jakakolwiek transcendentna podstawa wartości. Czym właściwie jest dobro? Dlaczego człowiek miałby wybierać cnotę, skoro ostatecznie i tak czeka go tylko rozpad? Epikur próbował oprzeć moralność na poszukiwaniu przyjemności i unikaniu cierpienia, ale ta koncepcja wydaje się zbyt wąska, by objąć całe bogactwo ludzkich motywacji i aspiracji. Dlaczego ktoś miałby poświęcić życie za innych? Dlaczego walczyć o sprawiedliwość? Dlaczego dążyć do prawdy, jeśli jest bolesna? To współczesna psychologia potwierdza wiele obserwacji Epikura. Nadmiar dóbr materialnych rzeczywiście nie zwiększa radości, a bliskie relacje są kluczowe dla dobrostanu. Jednak epikureizm, jak trafnie zauważył Leszek Kołakowski, przypomina szczęście w fortecy oblężonej. Oferuje spokój, ale pozbawiony większego celu. Epikureizm był i jest niewątpliwie atrakcyjny. Oferował coś niezwykle kuszącego, receptę na szczęście tu i teraz, bez odwoływania się do mitów, religijnych nakazów czy metafizycznych spekulacji. W świecie pełnym niepewności, wojen i chorób jego propozycja była jak balsam. Śmierć nie jest niczym strasznym, bo gdy jesteśmy, jej nie ma, a gdy nadchodzi, nas już nie ma. Bogowie nie ingerują w nasze życie, więc nie trzeba się ich bać ani składać im ofiar. Cierpienie można kontrolować. Jeśli jest silne, szybko przemija, a jeśli trwa długo, da się je znieść. Była to filozofia nazywana przez niektórych Ewangelią z tego świata.
Ale czy rzeczywiście była to Ewangelia, dobra nowina, czy raczej subtelna ucieczka od pytań, na które Epikur nie potrafił dać satysfakcjonującej odpowiedzi? Epikureizm nie był systemem poszukującym obiektywnej prawdy o świecie, był raczej wyszukaną formą autoterapii, w której niewygodne pytania zastępowano wygodnymi odpowiedziami. Śmierć nie dotyczy nas, bogowie istnieją, ale nas nie dotyczą. Cierpienie można je zminimalizować. Epikur nie stawiał czoła tym problemom, omijał je jak ktoś, kto zamiast leczyć chorobę, woli o niej nie myśleć. Jego filozofia przypominała współczesne techniki relaksacyjne. Nie zmieniała rzeczywistości, ale pomagała się do niej dostosować. Problem polega na tym, że niektórych pytań nie da się odsunąć na zawsze. Epikureizm działał dobrze w spokojnych chwilach, gdy życie płynęło łagodnie wśród przyjaciół i filozoficznych dysput. Ale co w chwili prawdziwego kryzysu? Gdy umiera ktoś bliski, gdy przychodzi nieuleczalna choroba, gdy świat nagle traci sens, czy, czy naprawdę wystarczy wtedy powiedzieć, śmierć nas nie dotyczy? Epikur, który sam cierpiał na chroniczne bóle, doskonale wiedział, że cierpienie jest nieuniknione. Jego filozofia nie była więc triumfem rozumu nad losem, lecz strategią przetrwania. Żyj w ukryciu, radził, bo świat jest zbyt brutalny, by stawiać mu czoła. Ale czy taka filozofia może dać pełnię człowieczeństwa? Czy nie redukuje nas do istot, które wolą zamknąć oczy na problemy, zamiast szukać prawdziwych odpowiedzi? Wielu e, współczesnych ludzi żyje właśnie według e, tej Ewangelii z tego świata, bez Boga, bez strachu przed śmiercią, z przekonaniem, że szczęście to brak cierpienia. Ale gdy przychodzi prawdziwy kryzys, okazuje się, że epikurejska filozofia to za mało, bo człowiek potrzebuje nie tylko spokoju, potrzebuje znaczenia. Filozofia Epikura nie była przede wszystkim systemem metafizycznym, lecz narzędziem terapeutycznym, próbą uwolnienia człowieka od lęków, które uważał za źródło prawdziwego cierpienia. Jego materialistyczna wizja świata, przejęta od Demokryta, nie wynikała z czysto teoretycznych rozważań, lecz z praktycznego celu odarcia śmierci, bogów i cierpienia z ich przerażającej mocy. Epikur odrzucił religijny obraz świata nie dlatego, że udowodnił nieistnienie bogów, ale dlatego, że kojarzyli mu się z cierpieniem. W tradycyjnej religii greckiej bogowie byli kapryśni, karzący, nieprzewidywalni, źródło nieustannego niepokoju. W odpowiedzi Epikur nie zaprzeczył im wprost, lecz odsunął ich do intermundiów, czyniąc z nich jedynie symbol szczęśliwego życia, pozbawionego trosk.
To nie była teologia, lecz strategia psychologiczna. Jeśli bogowie nie ingerują w świat, to nie trzeba się ich bać. Podobnie potraktował śmierć, nie jako zagadkę do rozwiązania, lecz jako iluzję do zdemaskowania. To nie było wyjaśnienie natury śmierci, ale formuła mająca rozbroić strach. Epikureizm był i jest niewątpliwie skuteczny jako terapia lęku. W świecie pełnym niepewności jego recepta na szczęście brzmi kusząco, ale ta filozofia ma swoją cenę. Redukuje pytania o sens do problemów psychologicznych. Tak? Nie wyjaśnia, dlaczego w ogóle istnieje świat, materia, świadomość. Mówi tylko, jak nie dać się im przytłoczyć. Te fundamentalne trudności pokazują, że choć atomizm starożytnych był niewątpliwie genialną intuicją antycypującą współczesną naukę, to jako całościowy system filozoficzny pozostaje niepełny, nie wyjaśnia pochodzenia materii, nie tłumaczy świadomości, nie daje solidnych podstaw etyce. Czy świat złożony wyłącznie z atomów może objąć wszystko, co w człowieku najgłębsze? Myślenie, wartościowanie, poszukiwanie sensu. To pytanie, przed którym stoimy do dziś, świadczy zarówno o sile, jak i ograniczeniach materialistycznej wizji rzeczywistości. Dzisiaj wielu ludzi żyje według podobnych zasad. Nauka zastąpiła atomizm, psychologia, epikurejską terapię, ale podstawowa strategia pozostała ta sama. Unikać pytań, które mogą sprawić ból, koncentrować się na tym, co można kontrolować, żyć tak, jakby transcendencja nie istniała. Ale czy to wystarczy? Czy człowiek może naprawdę żyć tylko unikając tego, co nieprzyjemne? Czy nie potrzebuje czegoś więcej? Prawdy, która nie tylko uspokaja, ale i nadaje znaczenie. Epikur nie stawiał czoła tragicznym wymiarom istnienia. Uciekał od nich, zamieniając filozofię w sztukę unikania cierpienia. Ale doświadczenie uczy nas, że niektórych pytań nie da się uciszyć na zawsze. Gdy przychodzi prawdziwy kryzys, śmierć bliskiej osoby, własna śmiertelność, pytanie o sens istnienia, okazuje się, że sama terapia yy, to za mało. Co fascynujące, mechanizm, który obserwujemy u Epikura, działa również dziś. Bardzo często współczesny ateizm powstaje nie z intelektualnych argumentów przeciwko istnieniu Boga, ale z potrzeby psychologicznego wyzwolenia, dokładnie tak jak u starożytnego filozofa. Spotykam ludzi, którzy odrzucili religię nie dlatego, że przekonały ich argumenty kosmologiczne czy problem zła, ale dlatego, że religia kojarzy im się z opresyjnymi rodzicami, kościelną hipokryzją, poczuciem winy czy strachem przed karą. Jak Epikur uciekał przed kapryśnymi bogami, tak oni uciekają przed religijną traumą czy negatywnymi doświadczeniami z instytucjami religijnymi.
I rozumiem to, jeśli jedyną religią, jaką znasz, jest religia strachu, kontroli i osądzania, to naturalne jest, że będziesz szukał od niej ucieczki. Problem w tym, że podobnie jak u Epikura, taka ucieczka często prowadzi do odrzucenia nie tylko patologicznych form religijności, ale całej rzeczywistości transcendentnej. No, to jest bardzo ludzkie. Gdy coś kojarzy nam się z bólem, chcemy tego unikać, ale pytanie pozostaje to samo, co dwa tysiące lat temu. Czy unikanie bólu to to samo, co znajdowanie prawdy? Czy spokój osiągnięty przez ignorowanie pewnych pytań to rzeczywisty spokój? Demokryt i Epikur to fascynujące postaci w historii ludzkiej myśli. Ich atomizm był genialną intuicją, która antycypowała współczesne odkrycia naukowe. Ich próba uwolnienia człowieka od lęku zasługuje na szacunek i zrozumienie, ale ich materializm, choć atrakcyjny jako strategia psychologiczna, pozostaje niepełny jako wyjaśnienie rzeczywistości. Nie daje odpowiedzi na najgłębsze pytania. Dlaczego istnieje raczej coś niż nic? Jak z materii powstaje świadomość, gdzie leżą fundamenty etyki? Epikureizm oferuje spokój, ale nie sens. Daje ulgę, ale nie prawdę. To ważne rozróżnienie, bo człowiek potrzebuje nie tylko tego, co uspokaja, ale i tego, co nadaje życiu znaczenie. W następnym odcinku przyjrzymy się Lukrecjuszowi, rzymskiemu poecie i filozofowi, który przejął epikurejskie idee i przekształcił je w jeden z najpiękniejszych manifestów materializmu w historii literatury. Zobaczymy, czy jego De Rerum Natura potrafiło lepiej poradzić sobie z problemami, przed którymi stanęli greccy atomiści, czy też tylko bardziej poetycko je ukryło. Do usłyszenia.